Halo, cześć, witajcie. Tu znowu Ryfek. Witam w kolejnym Super Auto Pets. Dawno nie było odcinka, a za to były streamy. Jak ktoś nie widział, były streamy z Versusa, serdecznie polecam. Parę razy widzowie mi skopali dupę. Dzisiaj mam nadzieję, że się to wszystko odwróci i znowu wrócę tutaj na tarczy i jednak <laughs> dam sobie radę, bo straszny wpierdziel dostawałem od widzów. Ale dostałem info, że w ogóle jest nowa beta. Ja tutaj jeszcze raz gram na wersji Steamowej. Jak nie wejdzie do następnego odcinka wersja już najnowsza na Steama, to pewnie wejdę sobie na przeglądarce na nową betę i sobie właśnie tą nową betę zagramy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. To sobie sfrizuję jabłuszko, a tu mamy jeszcze, no nie, no muszę kupić, powiem wam, tą drużynę, bo jest jak na razie naprawdę, na początek gry przynajmniej, bardzo, bardzo mocna. Powinniśmy sobie tutaj dać radę i ciebie może wyrzucę, a kupiłbym jakiś miodek jednak w kolejnej turze, jak mam te konie. No, z tymi końmi to miodek, zdecydowanie. Jak się może nazwać? Złamane? O Jezu, eggplant to jest bakłażan chyba? Czy cukinia? Nie wiem, nie wiem. <laughs> Złamane cukinia albo bakłażany mi się podoba. Bardzo lubię te warzywka. Bakłażana nigdy w życiu, o Jezu, jakie to jest szybkie. Bakłażana w ogóle nigdy w życiu nie jadłem. Ale nie wiem, czemu mi się kojarzy, chyba był w jakimś odcinku Chojraka Tchórzliwego Psa, że on się bał tego? Coś w tym stylu, albo taka akcja jakaś była i mi się tylko stamtąd kojarzy ten bakłażan strasznie. Dobra, tutaj widzę, że mamy git majonez drużynę w ogóle. Ja ich nie łączę na razie, powiem wam, bo to jest trochę bez sensu. Nie będę ich łączył, bo będę dzięki temu miał w kolejnej turze jeszcze lepsze tierowe zwierzę. Super, no nie mam szans tego przegrać, mi się wydaje. Chyba że komary mi wystrzelają same konie z tyłu i serio, to jest chyba jedyna możliwość, jakbym mógł przegrać tutaj z kimkolwiek. Jest jeden komar pierwszolevelowy, więc on tutaj raczej luźno, ale dzisiaj gestykuluję, wy tego nie widzicie, ale ja tutaj dzisiaj <laughs> gestykuluję na grubości. <clears throat> Jednego konia nie mam, więc to może być spora różnica już. No, ja chyba przegram to bez tego konia. Nie przegram, ale będzie remis. Nie przegram, ale będzie remis. Czyli okej, nic się jakoś specjalnie nie stało, jest gituwa. <clears throat> Przepraszam za kaszel. Oczywiście niedługo po wstaniu, jak zwykle. <laughs> Nie mogę oddychać po prostu. O Jezu, W jest taki dobry, W jest taki dobry. Oczywiście, że go biorę. Tutaj jak na razie nic mi się nie podoba. <clears throat> Nie no, miodek też bez sensu. Krab też bez sensu.
Kolejny koń, no lecimy, łączymy konia już w tym momencie. Królika kupię czym prędzej, królik jest genialnym zwierzakiem, ja uwielbiam królika, jak go mam i rzeczywiście ten króliczek daje nam dodatkowe HP na każdego, kto zje cokolwiek. Ja uwielbiam to połączenie, jakaś foka, króliczek, coś w tym stylu i lecimy. Powinno być gites. Ale w ogóle jestem głodny, przed chwilą siedziałem i oglądałem nowe filmiki od Macieja. Maciej jest, sądzę, że dużo z was kojarzy ten kanał. Bardzo polecam, bardzo fajny, bardzo miły. Oglądam od kiedy też miał. Kurde, ja jestem zadowolony, że trafiam na takie kanały, które naprawdę sukces odnoszą. Teraz jak właśnie Maciej je, kiedyś mówiłem Planeta Abstrakcja, że ja na kanały, które teraz się robią mega popularne, <clears throat> trafiałem bardzo wcześnie w ich jakby życiu YouTube'owym. Tak samo do PewDiePie'a, przecież Boże, PewDiePie'a oglądam jak on, nie wiem tam ile, no poniżej 100 koła subów, poniżej 50 koła subów miał, jak na niego trafiłem, a teraz najpopularniejszy YouTuber na platformie. Co tu mamy ciekawego? Nic ciekawego nie mamy. Ja bym kupił jedynie Meatbone'a na ciebie i lecimy. Koniec tury. Jezu, aż mi się oczy kleją. Nie powinienem nagrywać tuż po wstaniu, to jest bardzo <laughs> zły pomysł, ale wczoraj sobie takie dobre jedzonko zjadłem. Boże, jak mi się oczy kleją, co jest grane? <laughs> Przepraszam, kochani. Jak głupek wyglądam po prostu na tej kamerce. Co chciałem powiedzieć? Wczoraj dobrze zjadłem, dzisiaj miło wstałem. Wczoraj w ogóle sobota, jak ja się cieszę, że zrobiłem te wolne sobie soboty. Ja wiem, że się dużo z was śmiało, że wolna sobota dla youtubera, że o, co ty masz za pracę i w ogóle. Ale naprawdę taką różnicę to mi robi. Co prawda zarabiam z 20% mniej przez jeden dzień w tygodniu, tylko że nie ma odcinka. Ale mam to totalnie w dupie, bo sobie mogłem spędzić cały dzień albo siedziałem z narzeczoną, albo grałem w Factorio. I mega, mega byłem zadowolony z tego. Dobra, łączymy sobie Cricketa. Nie wiem, kangura chyba bym wziął za oksa. Kangur za oksa to jest fajne połączenie. Sałatka tutaj, jak mamy króliczka, to jest super też. Kolejny kangur i jeszcze żyrafa. No i tu już mam zagwozdkę, co tutaj wziąć. <clears throat> Przepraszam. Bo rzeczywiście chyba bym wziął jednak kangura za cricketa zamiast oksa. Ale nie kupuję jeszcze kolejnego kangura, bo wolałbym kupić sobie żyrawkę kangura ulepszającą. Giraffe. <laughs> Zostawmy sobie kangura, zostawmy sobie sałatkę. Rolujemy jeszcze raz. Bardzo dobry jest wielbłąd jeszcze przed kangurem. I wydaje mi się, żebym wyrzucił w ogóle konia i cricketa. No nie wiem, czy w to pójdę, ale ja bardzo lubię to połączenie, więc sobie zamrożę i się zastanowię, co w kolejnej turze, zobaczymy, jak to wyjdzie. Kończymy tę turę. Kangur bardzo fajny, 5-5. Jak będziemy mieli go drugolevelowego i on się będzie ulepszał plus 4, plus 4 co atak, to już w ogóle będzie gituwa. Tu bardzo mocny łabędź. Bardzo mi się ten łabędź nie podoba.
Padnie. O. No ta, to nie spojrzałem, nie sądziłem, że padnie. I jestem mega zadowolony z tego powodu. Jest git, jest git. Naprawdę, wczoraj taki miły dzień, ale w to Factorio wróciłem na grubości ostatnio, naprawdę. Na modzie Czekoholiczka, że czekolady? Nie wiem, czy może Czechów lubi. <laughs> Gram na modzie Krastorio, jak ktoś może grał jeszcze takie rozwinięcie trochę podstawowej gry. Świetnie mi się gra, polecam niesamowicie, naprawdę. Oj, oj, no i co biorę? No nie biorę, powiem wam, tego kamela. Średnio się opłaca ten kamel tutaj, w tym momencie. 2,5 on ma zaledwie. Zanim go bym mógł ulepszyć, naprawdę dużo czasu minie. Zostanę raczej przy tym, co mam. Kupujemy sobie sałatkę, zmieniamy to. Kolejna żyrafa. Kupujemy od razu żyrafkę i jest git. Dobra, kończymy turę. Tutaj dużo się nie zmieniło niestety. Czosnek bym bardzo chciał na tego, powiem wam, kangura, bo rzeczywiście kangur bez czosnku to będzie słaby. Jezu, jak mi się to lewe oko zakleja dzisiaj, to ja nie wiem, co jest po prostu tutaj grane. Czy się zabijecie nawzajem? Zabijecie, bardzo dobrze, czyli mój kangur się ulepszy. Czy przeżyje oksa? Raczej nie. <laughs> Raczej oksa nie przeżyje niestety. Zdecydowanie za mało HP będzie miał. Idealnie go zbije. Ale gówno! No nic, no nic. Kolejne zwierzaki mamy w miarę silne, jestem w szoku. Ale i tak to przegram. Nie przegram, Boże, jaki przegram? Remis byłby, jakbym jeszcze miał nawet tą muszkę, czy tam pszczółkę, ale nie mam, jest gituwa. Ale tutaj wystaje tak delikatnie ten, o Jezu, już nie wystaje tak delikatnie, tak delikatnie popfiltr z mikrofonu, ale profesjonalnie to wygląda, dobrze, dobrze. <clears throat> Rozwala mnie, że ludzie mi piszą, żebym sobie zainwestował w popfiltr. Gdzie ja go mam tak od bardzo dawna. Rhino jest super, ja bym Rhino rzucił tutaj na przód. No, Rhino jest genialny, on ma 5,8, on ma w ogóle lepsze statystyki już tutaj. Rhino bym rzucił i pingwina. Co prawda na razie nie mamy dwójek za bardzo, więc ten pingwin tutaj za dużo nie będzie ulepszał. Mimo wszystko tu będziemy mieli naprawdę sporo pieniędzy. Ja bym nawet kupił canned food tutaj na nich. Wyrzucę cricketa, kupię Rhino, kupię pingwina. I kolejna tura będzie ciekawa. W kolejnej turze na pewno Garlic leci na Rhino. Hipcio też jest dobry, ale Rhino wydaje mi się, że jest lepszy jeszcze. Jest gruszka, super. Jest kolejny kangur, super. Bardzo potrzebuję tutaj jakiejś czekolady drugolevelowych zwierząt, bo ten pingwin na razie jest naprawdę beznadziejny, tylko i wyłącznie kangura ulepsza. A to nie jest dobra rzecz, to nie jest dobra rzecz. Kangur jest fajny, już jest na dwójce, super, ale przed sobą też musi mieć w miarę mocnego ziomeczka.
Jak Michael po prostu Scott z Office powinien teraz. <laughs> Nie umiem nawet tak. Boże, jak on tymi zębami robi. Znaczy, aż będę się... <laughs> Jak tak można? O Jezu. No i dupa, no i dupa. Przegrałem tutaj. Bez sensu. Czosnek na kogo? Na kangura czy na rhino? Na kangura jak dla mnie. Ale ulepszamy już rhino tutaj. Dwa ślimaki, których nie kupię. Sfrizuję. Coś czuję, że mogę przegrać kolejną turę. Więc te ślimaki mi by się przydały. Jak nie przegram, no to trudno, no. Oby mi się nie przydały, nie? <clears throat> No taka drużyna, że... Ten ma melonika. Aczkolwiek z całą resztą mój kangur sobie bez problemu tu powinien dać radę. 22 HP, no na luzaku sobie tutaj ciśniemy. Czyli niestety ślimaki na nic niepotrzebne. Stety, niestety, ulepszyłyby mnie na przyszłość, ale już trudno się mówi. Piątkę mamy i tu bardzo w tym momencie potrzebuję nie gruszek, nie pietruszek, a czekolad. Czekolada to jest coś, co ja tutaj bardzo bym bardzo chciał. Jest czekolada kolejna. No to najlepszym ulepszeniem tutaj wydaje mi się, że jest żyrafa. Ale widzę, że tu mamy w ogóle inne fajne zwierzę i ja bym sobie zostawił fokę na kolejną turę. W tej turze zostawię jeszcze pingwina. Niech pingwin mi ulepszy żyrafę i kangura. Na kolejną turę kupuję fokę i do foki jak najwięcej dobrego jedzenia. Dwie żyrafy też spoko. I sushi to jest genialne właśnie żarcie, jak mamy fokę. Dwa razy sushi idealnie. Lepiej być nie mogło. Kończymy turę. <clears throat> Skalowanko mamy fajne. Jeden co prawda tylko króliczek. Miałem nadzieję, że się tych króliczków trafi więcej. Boże, jak ja dzisiaj tu gestykuluję, szubidubi po prostu robię jakieś. Nie wiem, o co chodzi. <laughs> Muszę oddalić kamerkę, żebyście mnie lepiej widzieli. W ogóle widać, że schudłem. Jak mi ktoś napisze, że nie widać, to hamowa. <laughs> Sporo schudłem, naprawdę. Jestem w szoku. Bardzo dobry początek nowego roku w moim wykonaniu, bo już za mną prawie 5 kilo. Do końca stycznia mam w planach zobaczyć... O, tu Dupson. Do końca stycznia mam w planach zobaczyć 84,9, żeby 84 było z przodu. Nie widziałem 84 od 19 roku, nie wiem. Dobra, sprzedajemy pingwina. Kupuję sobie ciebie. Ważniejsze od ulepszenia żyrafy są sushi. Super, zjadła idealnie. O Jezu, ale pięknie to wygląda. To jest po prostu niczym jakiś, nie wiem, koncert. Ale mi w brzuchu zaburczało aż od tego sushi. Dobra, kolejny garlik na ciebie.
Niech będzie, bo melona, to ostatnio mam takiego pecha do melona, że ja wolę garlika od razu już kupić. Dobra, to by było jak na razie wszystko tutaj. Statystyki mamy całkiem fajne. Żyrawkę się oczywiście kupi kolejną, jak nie będzie żadnego jedzenia do kupowania lepszego. Sushi to jest tak naprawdę w tym momencie jedyne takie jedzenie naprawdę mocne, które tutaj mnie interesuje. Mamy mocnego kangura, mamy średnio mocnego rhino. Ten rhino rzeczywiście jeszcze bez drugiego levela to on w ogóle jest mega kiepski jak dla mnie, bo bardzo mało bije zwierzę przed sobą. Mimo wszystko rhino jest o tyle dobry, że w przyszłości jak zabije kogoś, to zbije Melon Armor komuś jeszcze przed nim. Więc to już jest w ogóle super pomysł. Może chili na rhino zarzucę? Zamiast garlika. No tak, chili jest lepsze. Nie kupuję garlika. O nie, nie, nie kupuję garlika. Rzeczywiście, chili jest fajniejsze. No dobra, kupujemy ciebie, ciebie, ciebie. Dużo tu nie zrobiłem w tej turze. Gruszka na rhino. No nie, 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 nie. Już w takim połączeniu drużyny wydaje mi się, że nie. Kończymy tę turę. Ulepszamy tutaj zwierzaki jak leci. Mówię, szukam chili, szukam sushi, melon armor kupię też. Coś w tym stylu. Co za małpa. O Jezus, jaka małpa fatalna. Dobra, to przewijam, bo nawet nie mam co patrzeć w ogóle tutaj na tę drużynę u przeciwnika. No fatalna ta drużyna, mega szybko małpę musiał dostać. Jakim cudem on ma takiego mocnego rhino? I to jeszcze z melonem chyba. Dobra, my też mamy rhino. Nie takiego mocnego, ale jest. No to ulepszenie królika to mi gówno da w tym momencie, jak ja mam 1 HP. No dobra. Oby to chili cokolwiek zmieniło, aczkolwiek wątpię. Oj, kiepścizna, kiepścizna, no nie trafiło się, nie trafiło się. Modlę się widzowie, ale ja wiem, że to raczej już jest deska. 26 HP za mało na starcie, no. Chociaż tutaj ta drużyna u przeciwnika nie jest jakaś taka przepotężna. Chociaż te muchy, oj, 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 te muchy, no, mogą być problemem. I ten wąż. Pierwszolevelowy, więc też aż tak dużo nie robi. Uuu. Ale snajper. Ale snajper. No nie wierzę, nie uderzył w to, co musiał. Jakby uderzył... <laughs> Ale gówno. Z trzech uderzeń tylko jedna wersja na trzy. No ale nie wie, ale gówno.
Jedna wersja z tych trzech uderzeń nas zabijała i akurat w tą 1 na 3 mieliśmy szansę na wygraną. Co za gówno. Dobra, ale było dobrze, było dobrze. Sporo winów miałem, nie jest źle. Lecimy tutaj tak to paczką płatną. Według widzów lepszą, według mnie niekoniecznie. Beaver bez sensu. Tylko Biedronka, nie ma ogonka. Zostaję z Biedronką? No chyba zostaję z Biedronką i znowu lecę na przywołańce. Znaczy na przywołańce, na jedzenie. Zobaczymy, czy to zadziała. Jak się możemy... O, zjadliwe? Perły, ręce czy mięśnie brzucha? Albo ABS w aucie. Zjadliwe perły takie. Niech będzie, zjadliwe. No, nie, one nie są dobre, one są zjadliwe po prostu. Lecimy, lecimy. Drużyna taka średnia u nas na starcie. No i widzę tutaj, że już nie mam żadnej szansy. Przemocarny ten komar, naprawdę przemocarny ten komar. Szkoda troszkę, że taki mocny przeciwnik się tu trafił już na samym starcie. Ale dobra, powinniśmy i tak sobie tutaj dać radę. Ty, kolego, możesz zjeść jedzenie, a zwierzaki w sklepie dostają 1 HP. Niech będzie. W komara pójdę, bo komar jest spoko. Bardzo mocną drużynę teraz mamy, szczerze mówiąc. Naprawdę mocną. Jak to przegram, będę w szoku. Statystykami przemocarną mamy tą drużynę, naprawdę. Mamy jeszcze komara, który jest zawsze w stanie zbić jakąś tam jedynkę. No ale tu gościu wyskakuje w ogóle z czym do ludzi. Skąd wy macie 5-4 ryby? Skąd? Nie mam pojęcia skąd. Co za ludzie? <laughs> Wszyscy tu przemocarni są. Boże święty. Dobra, kolejna biedronka. Ryba tropikalna jest jednym z moich ulubionych zwierząt, mega się cieszę. Kolejny komarek. Zadziałało to zwiększenie HP na niego. Meatbona sobie sfrizuję tutaj. Jabłuszko sobie sfrizuję. Ulepszamy Beetla, ulepszamy Biedronkę. A wy jesteście na pewną śmierć do oddania. Koniec tury. Ulepszyłbym tutaj Meatbone'em ptaszka, żeby on coś tam bił z przodu. Żeby zbił to pierwsze zwierzę z przodu tylko. A tak to rzeczywiście wszystkim będę ulepszał z tyłu. I wydaje mi się, że to jakieś takie połączenie wcale nie najgłupsze może być. Aj, ten wół. Szybki wół to jest... Jezu, jak ja tu w dupę dostaję strasznie. Dobra, przepraszam was na chwilę, bo nie mogę po prostu już gadać przez ten nos. No jestem, sorki za krótkie cięcie. Kurde, takie mocne zwierzaki niby mamy, a Dubson jest tutaj, powiem wam.
Kupię sobie łabędzia, bo go lubię. Was zostawiam, macie za dobre statystyki. I robimy taki myk. Ciebie frizuję. <clears throat> A na Bitla rzeczywiście. Dobra, już trudno się mówi. O, nie mam pojęcia, co tu zrobić. Upgrade, jeżeli przejdzie na... Jeżeli ta biedronka dostanie plus 1 HP i potem jak ją ulepszę tutaj, ona zwiększy o 1 HP więcej tej biedronce, to już jestem zadowolony z tego wyniku. Kończymy tę turę. W kolejnej turze 2 golda więcej dostajemy. Bardzo mocny przód teraz mamy. Jak teraz z tak mocnym przodem przegram, będę w szoku. Problem był taki, że my mieliśmy mocną drużynę, ale z tyłu. I z przodu przeciwnicy mnie rozwalali. W tym momencie sądzę, że nie powinienem mieć żadnego problemu z rozwaleniem tutaj na przodzie większości przeciwników w ogóle. 6-7 Beetle, dobra, tutaj na luzaku sobie daliśmy radę, ale no... I tak, jestem w szoku, jak mało HP mamy. 6 HP, czyli dwa razy teraz padam i tak umieram, nie? Naprawdę, kiepsko. Kolejna biedra, Boże. Ciekawie, bo robimy coś takiego, czy to HP przechodzi. Ty masz 6-9 i tutaj powinnaś mieć teraz 12? Nie przechodzi to, o to bez sensu. No to bardzo bez sensu akurat. Oj, słaba tura, nie podoba mi się ta tura. No po co ten garlik tutaj widzę? A tutaj, dobra. Nie podobała mi się ta tura rzeczywiście. Papiego brać raczej nie będę. Wolę tutaj mieć pieniądze i wydawać je na jedzenie. Kogoś do jedzenia tu bym chciał. Garlic sobie mogę wziąć. Nie. Tak. Tu nic. Tu nic. Jezu, ale... O, fuj. <laughs> Ale słabe te zwierzaki. W ogóle mi się nie podoba, co mi się tu trafia. Najgorsze jest to, że non stop to samo się trafia. Zaraz będziemy mieli mega mocną biedronkę. I będę zmuszony co turę coś kupować, żeby ta biedronka była rzeczywiście taka mocna. Ale ten wół, Jezu, jak ja nienawidzę wołów. Woły są tak mocnymi zwierzakami. To jest S-tier zwierzę normalnie. Co to są same jedynki i dwójka? Co to jest? Kogoś bździ chyba. Dobra, garlika dajmy na ciebie. Biedra się ulepsza. Nietoperz jest ok, ale też bez szału. Nie mam pomysłu na tę drużynę, kompletnie nic.
Czy ty sobie zwiększasz statystyki kilkukrotnie za każdym razem, jak ja kupuję jedzenie? Jeżeli tak, to super. Tak, za każdym razem sobie zwiększa statystyki. 13-17 już ma. Ale fatalne te zwierzaki, naprawdę kompletnie nic do jakiejś takiej synergii z jedzeniem. Dobrze mi się tutaj skaluje rzeczywiście HP na tych zwierzakach, bo bez tego tragedia by tu była. O, <laughs> ho, ho. Oj, trochę uderzą te zwierzaki tutaj z przodu na tą moją biedronkę niestety. No, z tym trochę słabo. Ta skopiowała jeszcze kolejne tutaj zwierzaczki. I przegrywam. Remis! Remis! Jakimś cudem remis, Boże święty. Ale jakoś tego nie widzę, naprawdę. Kolejna tropikalna ryba. Jest okej, jest okej. Mógłbym sobie zrobić taki myk na razie, jak nie mam za bardzo pomysłu, co tu innego zagrać. Znowu gruszkę na ciebie, no naprawdę, no. Buffalo jest dobry, ale jest w końcu to, co chciałem, czyli królik. Coś na kupowanie rzeczywiście jedzenia, żeby te zwierzaki ulepszać dalej w tym kierunku. Może jabłko to rzeczywiście nie jest dobra rzecz do zafrizowania. Kolejny beetle. Nie no, Beetle to jest do wywalenia zwierzę. Nie będę w niego inwestował. Beetle to jest zwierzę do wywalenia w ogóle bez dwóch zdań. Garlic w tym momencie już na Ladybuga zdecydowanie bardziej zamiast Meatbone'a, bo on i tak bije. A Beetle, tak jak mówiłem, to jest zwierzę do wywalenia, a zamiast niego tutaj jakaś foka powinna wlecieć i byłoby super. Kończymy turę. Ale dzisiaj jakoś na to jedzenie, chyba przez to, że głodny jestem. Te zwierzaki rzeczywiście chcę budować. Nagrywa się to? Nagrywa, dobrze. Dobra, ten idzie na połączenie, które nigdy nie działa. Fatalne połączenie u tego typa. Jedno mocne zwierzę kompletnie niszczy to combo. Serio, trzeba mieć bardzo mocnego, nie wiem, wielbłąda czy cokolwiek tam innego, żeby to w ogóle miało sens, to co on właśnie teraz zrobił. Nie mam pojęcia, jak do tej tury wytrwał z takim połączeniem. Ale dobra, ja się cieszę, bo to dla mnie na plus. Tobie zmieniamy garlika na garlika. No i szukamy zwierząt, jakie mamy. Okej, kolejny łabędź. Piątka kolejna mi się akurat podoba. Chciałbym piątkę, żeby dostać tę fokę, ale no tutaj koza mnie zupełnie nie zadowala. Beetle kolejny bez sensu. Gruszkę sobie zostawię. Kiepsko to wygląda, a skoro Beetle jest do wywalenia, to raczej nie powinienem go ulepszać, prawda? 6-10? No nie, on nie jest do ulepszania. Ja bym tutaj ulepszał kurlujka zamiast tego. Kurlulika, ale żebym powiedział. <laughs> Koniec tury, dobra, idziemy. 11-19 z garlikiem. No już coś tam tych statystyk ta nasza biedroneczka ma. Na tyle dużo, żeby zabić tutaj dwóch przeciwników z przodu. Ale właśnie, Skunks tutaj też wypadł od tej biedroneczki. Ale nie, dobra, co on ma tu z tyłu w ogóle?
Co on ma tu z tyłu, nie? Drugopoziomowy bizon i jeszcze trójkę miał na drużynie, Boże. Denerwuje mnie to RNG już <laughs> powoli w tych autopetsach. Miałem taką mega pasę szczęścia, że wygrywałem co odcinek. Jak to się skończy, to już po prostu czuję tak wewnętrznie, że <laughs> denerwuję. <laughs> Dobra, co tu mamy? Okej. Całkiem fajnie te ulepszenia tu weszły. Kolejna gruszka na ciebie. A nie chcę tych igli. Skorpion nie najgorszy, ale chyba czas sprzedać bitla. Kupujemy sobie ciebie. I kupujemy mleko. Raz jeszcze mogę coś zmienić i kupić zwierzę, jeżeli sprzedam krowę, więc co tu będziemy mieli? Kolejna biedronka jest foka. O mój Boże. Foka jeszcze ważniejsza chyba. Tak, bo foka będzie miała lepsze statystyki, więc fokę sobie kupmy w tej turze, biedronkę w kolejnej i lecimy znowu na to jedzenie. Mam nadzieję, że coś z tego wyjdzie. Foka teraz tu będzie ulepszana na HP, zdecydowanie lepsze zwierzę do ulepszania na HP jak króliczek. Kończymy tę turę, jest ciekawie. Jeszcze mamy łabędzia na drugim poziomie, więc w kolejnej turze w ogóle więcej golda będziemy mieli, czyli więcej jedzenia będziemy mogli kupić, a moja biedronka jest przepotężna, 22-36 biedronka. Nigdy na tą biedronkę tak nie szedłem, a rzeczywiście jest przyjemna. Szczególnie jak teraz rzeczywiście będziemy co turę coś kupowali. Ona będzie trzeciolevelowa, będzie dostawała plus 3, plus 3 chyba. Ona zaraz będzie 50-50. Uff, dobra, nie trafiła w biedronkę. Oksa nie zbijesz mimo Melon Armora, a szkoda, bo było blisko. Co z tego, jak całą tu drużynę przeciwnika zbija ta biedronka? Boże, jaka przepotężna biedronka. <laughs> Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Ciśniesz biedronkę, bo to jesteś moją jedyną nadzieją tutaj. Tygrysek. Bez sensu u nas w drużynie, bo na nikogo to nie zadziałałoby. Sushi jest idealne. Nie zjadła niestety foka. Troszkę słabo. No dobra, zmieniamy. Znowu sushi. Znowu nie zjadła foka, no nie wierzę. Ale syf. Łabędzia już nie ma co iść. Kupowanie łabędzia teraz jest bez sensu, a ja was na nowo przeproszę, nie daję rady z tym nosem. Boże, co się dzieje? No i jestem, smacznej kawusi z masłem. Pozdrawiam. Polecam kubeczki, czy to się nagrywa i wszystkie inne na sklepie bajzel.pl. Macie w opisie link. <laughs> Dobra, co tu mamy jeszcze ciekawego? Kolejne sushi oczywiście zostawiam. Strasznie słabo, że ta foka nie dostała ulepszeń, bo nie dość, że foka by dostała plus 1 plus 1 z sushi, to jeszcze komuś innemu by dała plus 1 plus 1, więc naprawdę pod tym względem trochę nie fart. Ale nadal, skalowanie na HP mamy, obrażeń mamy bardzo mało w drużynie, nie licząc Biedronki. Czemu ty masz 24 HP i zabijesz mnie nawzajem z moją kochaną Biedronką? No i właśnie, i teraz jest ten problem, że my w ogóle nie mamy obrażeń. No i niestety, cała moja reszta drużyny tutaj nie daje rady. Wszystko miałem tak naprawdę.
Wszystko miałem... Boże, jak to się mówi? Filarem mojej <laughs> drużyny była ta Biedronka kochana. Świetnie sobie dawała radę, naprawdę świetnie sobie dawała radę. Niestety cały tył tam nie za bardzo, nie za bardzo. Szkoda, troszkę wcześniej byśmy dostali, sądzę, tą króliczka, tą fokę jedną turę wcześniej, może by coś tam nawet to zmieniło. Ale no trudno. Krótszy dzisiaj odcinek, dwa podejścia, no niestety nie wygrałem. Słabo, słabo. Zobaczymy tą betę. Ej, zaraz, to jest beta V15. To jest chyba najnowsza wersja. Co się zmieniło? Nie wiem. Ale jest okej, jest okej. Ja sprawdzę, czy oczywiście jest jeszcze jakaś nowsza beta w przeglądarce. Jak nie ma, no to zostajemy na tym po prostu. Już, przepraszam. Jak na razie, kochani, bardzo dziękuję za oglądanie. Widzimy się wieczorem na streamie z Isaaca. Może nie będzie 12 podejścia z rzędu bez baterii Begara. Zobaczymy. <laughs> Dobra, dzięki wielkie za oglądanie. Jeżeli odcinek wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę, subskrybować i widzimy się w kolejnym, mam nadzieję, że niedługo. Trzymajcie się i cześć, pa pa!